Siema, w dzisiejszym odcinku zrobimy w Pet Simulator dziwny eksperyment, który sobie wymyśliłem. Czyli zaraz zobaczycie. Mam dużo petów w ekwipunku. Mi chodzi o to, weszłem na hardcore specjalnie, bo tu można mieć więcej petów. Jest taki enchant jak glittering. Ja chcę zrobić takie coś, że założę dużo petów z glitteringiem. Zobaczymy, ile w godzinę zdobędę pieniędzy, jak będzie mi to farmić glittering. Zobaczymy, czy to w ogóle cokolwiek zarobi, a potem obliczę, ile czasu by musiałbym awczyć z glitteringiem, żeby zdobyć na huge'a. Bo może to nawet dużo zarobi. To zobaczymy. Zobaczymy, ile na tika dostanę z takiego glitteringu. 10 tysięcy. Więc to jest taka liczba mała, a kiedyś by było to dużo. Mogli zbuffować by ten enchant trochę. Widzicie, że mam o wiele mniej gemów niż miałem. Znaczy nie wiem, czy wcześniej miałem te gemów, ale po prostu ja w banku trzymam dużo jajek. To jest najlepsza metoda na zarabianie. Kupuję jakieś stare jajka albo jajka, które niedługo mogą zniknąć, a potem one drożeją. Ja mogę tym pomnożyć swoją wartość ekwipunku. Dobra. Zacznijmy eksperyment. Jest godzina 23:05. Co 00:05 zobaczymy, ile zarobię gemów. Może jeszcze pogram na odcinku na maszynie, choć nie, to są słabe nagrody. Ja miałem 200 tych tokenów, tylko wydałem już je i mi nic na razie nie dropło. Odbiorę Daycare'a. A, muszę zenrolować.
Dobra. To ja robię pauzę i za godzinę zobaczymy rezultat. Przez to, że byłem leniwy, tą drugą część po eksperymencie nagrywam dopiero tydzień po tym, jak nagrałem tą pierwszą część, bo mi się strasznie nie chciało. Jak pamiętam, zrobiłem po godzinie enchantu z glitteringiem 3 miliony 600 diamentów. Jeszcze dając wynik. Chwila. Skoro dzień trwa 24 godziny, o nie, to w dzień można zarobić tyle. 86 milionów diamentów. Huge Pet kosztuje teraz około 80 miliardów. Co ja nie umiem pisać. Podzielić przez tą, ile tam było. A, ja już tu robiłem kalkulację. No to jest. Tylko teraz podrożał Huge Pet. I teraz trzeba na Huge zarabiać tyle z glitteringiem dni, czyli to są około 2,5 lata. 2,5 lata na Huge Peta. Nikt tego nie zrobi, a to tak z ciekawości to sprawdziłem. A kiedyś było tak, że no jak był ten Game Pass na Prima Aprilis, to by wtedy może z tym enchantem, gdyby mieć team 800 petów z glitteringiem, to może by się dało szybko zarobić. I tak to nie było jakoś szybko. Może jeszcze dla beki obliczę, ile na Titanica. Titanic teraz kosztuje, no załóżmy 10 trylionów, choć wiem, że więcej.
Nie pomnożyć, tylko podzielić. Ta liczba jest okropna. To trzeba by było 317 lat farmić. Ta liczba jest śmieszna. Powinni enchant glittering trochę no zbuffować, choć tak ten enchant jest tylko taki dla ozdoby. Więc ten odcinek jest taki sobie. Ja się z wami żegnam. Pa.